Cześć, cześć, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj kolejny wzór zaproszenia na pierwszą Komunię Świętą. Wykrojniki te same z firmy I Love Craft, ale baza tym razem kwadratowa, czternaście na czternaście. No i pierwsza warstwa to papier holograficzny, tak jak poprzednich dwóch, które są już na kanale. Rozcieram ten klej, ponieważ z drugiej strony byłoby widać ślady, a tego byśmy nie chcieli, prawda? Dobrze dociskam, żeby wszystko się przykleiło. No i kolejna warstwa to kwadrat już z bloku technicznego białego. Podkleiłam kostkami wcześniej, teraz tylko te osłonki trzeba zdjąć. Z nimi też schodzi. No ale warto dodawać te kosteczki, aby praca była bardziej przestrzenna. Czasem używam kosteczek, czasem używam taśmy piankowej, to w zależności co akurat będę miała pod ręką. Dosyć obficie smaruję klejem, tak aby ten element dobrze przykleił się do papieru holograficznego. Również dociskam i przyklejać będę serwetkę. Serwetka ma bardzo ładny wzór, jest bardzo elegancki. Niestety wykrojnik, który posiadam, nie wycina zbyt dobrze, nie docina mi w, w jednym miejscu i, i, i muszę się troszeczkę namęczyć, żeby wyciąć tą serwetkę. No ale, ale warto. Raz na czas można. Znowu jest e, dodatkowa warstwa z tych kosteczek trzy D. One mają około półtora milimetra. Przyklejam serwetkę troszkę wyżej niż środek, tak żeby na dole było miejsce na napis zaproszenie. I na to przyklejam rozetkę. Rozetkę robiłam sama z papieru ksero. Bardzo lubię robić rozetki. Jest to dosyć odprężające zajęcie dla mnie. I kolejny element to serwetka z zestawu komunijnego z firmy I Love Craft. Tą serwetkę podkleję na piankach tak podwójnych, ale sklejam je klejem, żeby na pewno się trzymało.
I na tej serwetce będą literki I H S. Nie za dużo kleju potrzeba do nich, żeby nic nie powyciekało. <clears throat> Przepraszam. No z tą S literką to mam zabawę, ona nie wiem, z jednej strony jest taka mniejsza, no i tak, tak żeby nie wyglądała do góry nogami, no to ją tak muszę dopasować. No i napis zaproszenie, odrobina kleju, potem trzeba rozetrzeć i przyklejam na dole, tak na środku. I już by było gotowe, ale pomyślałam, że jeszcze dodam kłosy. I takie podsunę pod rozetkę, żeby nie było łodyżek widać. I wybaczcie za moją głowę. <laughs> No i w zasadzie praca gotowa. Mam nadzieję, że i ten wzór Wam się spodobał. Dziękuję za uwagę. Do następnego.